Współczesne życie nieustannie wystawia nas na próbę. Krytyka, nieporozumienia, przeciwności losu, ludzie, którzy nas prowokują, a nawet codzienny stres. Wszyscy znamy te momenty, gdy emocje zaczynają nami rządzić. Gniew, frustracja, rozczarowanie, uczucia te potrafią zawładnąć naszym umysłem i zmienić sposób, w jaki reagujemy na otaczający nas świat. A co by się stało, gdybyśmy nauczyli się zarządzać swoimi emocjami? Gdybyśmy nie reagowali impulsywnie, lecz odnajdywali wewnętrzny spokój bez względu na okoliczności? Stoicyzm, starożytna filozofia, która przetrwała próbę czasu, oferuje praktyczne narzędzia do zarządzania emocjami. Opierając się na samozrozumieniu, samokontroli i refleksji, możemy nauczyć się przekształcać impulsywne reakcje w przemyślane decyzje. Oto cztery kluczowe praktyki, które pomogą ci przejąć kontrolę nad emocjami i żyć w zgodzie z samym sobą. Pierwszy. Nie bierz niczego do siebie. Ludzie rzadko myślą o nas tak dużo, jak nam się wydaje. Ich krytyka, osądy czy negatywne komentarze często odzwierciedlają ich własne niepewności, a nie naszą rzeczywistą wartość. Jeśli pozwolisz, by cudze słowa definiowały twój stan emocjonalny, oddajesz innym kontrolę nad sobą. Kluczem do wewnętrznego spokoju jest zrozumienie, że nie możesz wpłynąć na cudze opinie, możesz jedynie kontrolować własną reakcję. Drugie, zrozumieć siebie, by uniknąć wewnętrznego konfliktu. Wewnętrzny konflikt to jeden z największych ciężarów, jakie możemy nosić. To walka między sprzecznymi myślami, emocjami i oczekiwaniami. Czasem zastanawiamy się, co powinniśmy zrobić, a czego unikać, zagubieni we własnych rozterkach. Stoicyzm uczy, że kluczem do harmonii jest głębsze zrozumienie siebie. Zamiast reagować impulsywnie, zatrzymaj się i zapytaj, dlaczego tak się czuję? Co naprawdę stoi za moimi emocjami? Samoświadomość pomaga uniknąć błędów i podejmować bardziej przemyślane decyzje. Trzecie. Nie denerwuj się tym, czego nie możesz kontrolować. Każdego dnia spotykamy sytuacje poza naszą kontrolą. Korki uliczne, decyzje innych ludzi, zmiany w świecie, na które nie mamy wpływu. A jednak pozwalamy, by te rzeczy wpływały na nasz nastrój i powodowały frustrację. Stoicy uczą, że powinniśmy koncentrować się tylko na tym, co leży w naszych rękach, naszej postawie i sposobie reagowania. Zamiast marnować energię na gniew czy stres, zaakceptuj rzeczywistość taką, jaka jest i skup się na tym, co możesz zmienić.
Czwarty. Zarządzanie gniewem za pomocą metody RAIN. Gniew to jedna z najbardziej destrukcyjnych emocji. Może zaszkodzić nie tylko tobie, ale i twojemu otoczeniu. Proces RAIN to skuteczna metoda radzenia sobie z gniewem i innymi silnymi emocjami. R. Recognize. Rozpoznaj swoje emocje. Co dokładnie czujesz? Nazwij to. A. Accept. Zaakceptuj to uczucie bez osądzania. Nie walcz z nim, lecz pozwól mu istnieć. I. Investigate. Zbadaj swoje emocje. Skąd się wzięły? Co je wywołało? N. Navigate. Pokieruj swoją reakcją. Wybierz świadomie, jak chcesz się zachować. Zamiast reagować impulsywnie, możesz podjąć bardziej świadomą decyzję i zachować kontrolę nad sobą. Praktykowanie tych zasad pozwala odzyskać spokój i harmonię w życiu. Nie możesz kontrolować wszystkiego, ale możesz kontrolować siebie, a to daje ci prawdziwą wolność. Stoicyzm to nie tylko filozofia, ale narzędzie, dzięki któremu możesz kształtować swoje życie i emocje w sposób, który przyniesie ci wewnętrzny spokój i siłę do radzenia sobie z codziennymi wyzwaniami. Pierwszym krokiem w zarządzaniu emocjami jest ich pełna akceptacja. Nie chodzi o ich tłumienie ani o próbę ich zniszczenia, ale o przyjęcie ich takimi, jakie są. Strach, smutek czy gniew to naturalne reakcje naszego umysłu, a ich odrzucanie tylko potęguje ich wpływ. Badania przeprowadzone na Uniwersytecie Harvarda wykazały, że osoby, które pozwalają emocjom swobodnie przepływać, doświadczają niższego poziomu stresu i lepszego zdrowia psychicznego. Drugim krokiem jest zrozumienie źródła emocji. Często to, co odczuwamy, jest jedynie wierzchołkiem góry lodowej. Gniew może maskować lęk, a frustracja poczucie bezsilności. Kluczowe jest zadanie sobie pytania, co naprawdę stoi za moimi emocjami. Dzięki temu możemy poznać ich głębsze przyczyny i nie reagować impulsywnie, lecz świadomie. Kolejnym etapem jest świadome zarządzanie emocjami, czyli zdolność do nawigowania przez nie bez utraty kontroli. Zatrzymanie się na chwilę przed reakcją, świadome oddychanie i analiza sytuacji pozwalają nam odzyskać spokój i podjąć najlepszą decyzję. W praktyce oznacza to, że nie pozwalamy emocjom kierować naszymi działaniami, lecz to my decydujemy, jak na nie odpowiemy. Prowokacje są nieodłącznym elementem życia. Spotykamy je w mediach społecznościowych, w pracy, a nawet w codziennych rozmowach. Nie warto jednak pozwalać, aby wpływały one na naszą równowagę psychiczną. Stoicyzm uczy nas, że prawdziwa siła leży w obojętności. To, co inni mówią czy robią, ma tylko tyle mocy, ile sami im przyznamy. Epiktet podkreślał, Nie rzeczy nas ranią, ale nasza opinia o nich. Oznacza to, że to my decydujemy, jakie znaczenie przypisujemy cudzym słowom i czy pozwalamy im wpływać na nasze samopoczucie. Zrozumienie, że komentarze innych nie definiują nas, jest kluczowe dla zachowania wewnętrznej równowagi. Często nadajemy cudzym słowom większą wartość, niż na to zasługują, tracąc przy tym poczucie własnej wartości. Badania przeprowadzone przez Uniwersytet Oksfordzki wykazały, że osoby niezależne emocjonalnie od opinii innych mają większą odporność psychiczną i rzadziej doświadczają stanów lękowych. Warto budować swoją samoocenę na solidnych fundamentach, które nie zależą od zewnętrznej walidacji. Frustracja jest nieunikniona. To naturalna część życia. Niezależnie od tego, jak dobrze planujemy i jak bardzo się staramy, zawsze pojawią się sytuacje, które nie pójdą po naszej myśli. Akceptacja tego faktu pozwala lepiej radzić sobie z przeciwnościami. Seneka pisał: nie chodzi o to, żeby unikać problemów, ale o to, by nauczyć się z nimi żyć. Zamiast walczyć z frustracją, możemy ją traktować jako okazję do nauki i rozwoju. Współczesne społeczeństwo często postrzega frustrację jako coś negatywnego, czego należy unikać. Jednak brak umiejętności radzenia sobie z nią prowadzi do niepotrzebnego stresu i rozczarowań. Zamiast tego warto nauczyć się akceptować frustrację jako część życia i szukać w niej wartościowej lekcji. W końcu to, jak na nią zareagujemy, definiuje naszą siłę i odporność psychiczną. Podsumowując, emocje, prowokacje i frustracja są częścią ludzkiego doświadczenia. Kluczem do zachowania spokoju jest ich akceptacja, zrozumienie oraz umiejętne nimi zarządzanie. Nie mamy wpływu na to, co mówią inni, ani na niektóre okoliczności, ale zawsze mamy kontrolę nad tym, jak na nie reagujemy. To właśnie w tym tkwi prawdziwa wolność i siła wewnętrzna. Frustracja i gniew to naturalne emocje, które pojawiają się w obliczu trudności. Jednak ich wpływ na nasze życie zależy wyłącznie od tego, jak na nie reagujemy. Jeśli pozwolisz frustracji tobą zawładnąć, stanie się ona ciężarem, który utrudni ci rozwój. Jeśli jednak zaakceptujesz ją i potraktujesz jako wyzwanie, może stać się katalizatorem twojej siły psychicznej i emocjonalnej. Badania przeprowadzone przez psychologów wykazały, że osoby, które potrafią spojrzeć na frustrację jako na okazję do nauki, lepiej radzą sobie z problemami i wykazują większą odporność psychiczną. Frustracja nie musi być przeszkodą. Może stać się impulsem do rozwoju.
Każdy moment, w którym czujesz się bezsilny, może być punktem zwrotnym, jeśli zdecydujesz się działać zamiast poddawać się negatywnym emocjom. Zatrzymaj się, weź głęboki oddech i zastanów się, co w tej sytuacji mogę kontrolować. To pytanie pozwoli ci odzyskać klarowność myśli i skierować swoją energię na konstruktywne rozwiązania. Prawdziwa siła nie tkwi w unikaniu trudności, ale w umiejętności ich świadomego przeżywania i znajdowania najlepszych dróg wyjścia. Podobnie jest z gniewem. To emocja, która może być destrukcyjna, jeśli pozwolimy jej przejąć nad nami kontrolę. Gniew rzadko pojawia się nagle. Zaczyna się od drobnych irytacji, które narastają, aż w końcu przejmują nad nami władzę. Osoby, które potrafią rozpoznawać pierwsze oznaki gniewu i świadomie nad nim panować, mają większą kontrolę nad swoimi decyzjami i relacjami. Filozofia stoicyzmu uczy, że prawdziwa siła człowieka objawia się w sposobie, w jaki reaguje na prowokacje. Jeśli pozwolisz gniewowi rządzić sobą, oddajesz kontrolę nad swoim życiem czynnikom zewnętrznym. Jeśli jednak go zaakceptujesz i nie pozwolisz, by kierował twoimi działaniami, odzyskasz panowanie nad sobą. Gniew nie tylko wpływa na twoje relacje, ale także na twoje zdrowie. Badania wykazały, że osoby często odczuwające gniew i stres mają wyższe ryzyko chorób serca oraz innych problemów zdrowotnych. Opanowanie gniewu to nie tylko kwestia emocjonalna, to również sposób na dbanie o własne zdrowie fizyczne. Świadome panowanie nad swoimi reakcjami jest wyrazem mądrości i dojrzałości emocjonalnej. Ważnym krokiem w rozwoju emocjonalnym jest również unikanie mentalności ofiary. Uważanie się za osobę, która nie ma wpływu na swoje życie, odbiera ci moc sprawczą. To łatwa droga. Można obwiniać innych, okoliczności lub los za swoje problemy. Jednak prawda jest taka, że największa siła leży w braniu pełnej odpowiedzialności za swoje życie. Zamiast skupiać się na tym, co cię ogranicza, zacznij działać. Stoicyzm uczy, że nie możemy kontrolować wszystkiego, co nam się przydarza, ale możemy kontrolować własne reakcje. Przestań widzieć przeszkody jako coś, co cię powstrzymuje. Potraktuj je jako okazję do nauki i rozwoju. Reaktywne działanie to kolejna pułapka, w którą łatwo wpaść. Szybka, emocjonalna reakcja jest często automatyczna i nieprzemyślana. Łatwo ulec impulsom, ale prawdziwa siła leży w umiejętności zatrzymania się i świadomego wyboru.
Wielcy myśliciele, jak Seneka, podkreślali, że mądrość nie wynika z natychmiastowej reakcji, ale z refleksji i zdolności do świadomego działania. Następnym razem, gdy poczujesz impuls do natychmiastowej reakcji, zatrzymaj się. Weź głęboki oddech, przemyśl konsekwencje i zdecyduj, jaka odpowiedź będzie najbardziej konstruktywna. Twoje życie jest w twoich rękach. To, jak reagujesz na trudności, określa twoją siłę i charakter. Zamiast ulegać frustracji, gniewowi czy impulsywnym reakcjom, potraktuj je jako okazję do doskonalenia siebie. Świadome wybory, kontrola nad emocjami i odpowiedzialność za własne działania to klucz do prawdziwej wolności i wewnętrznego spokoju. Czy kiedykolwiek zauważyłeś, jak często twoje reakcje są automatyczne? Jak często pozwalasz, by emocje takie jak gniew, strach czy frustracja kierowały twoimi decyzjami? Prawdziwa siła nie polega na poddawaniu się tym impulsom, lecz na ich świadomym kontrolowaniu. Kluczem do wewnętrznej równowagi jest przekształcanie emocjonalnych reakcji w przemyślane działania. Za każdym razem, gdy stajesz przed trudną sytuacją, pierwszym krokiem powinno być zatrzymanie się. Nie pozwól, by emocje przejęły kontrolę. Oddychaj głęboko i zastanów się, co naprawdę jest tutaj na szali. Czy to, co czujesz, wynika z samej sytuacji, czy raczej z twojej interpretacji tego, co się dzieje? Ta chwila refleksji pozwoli ci oddzielić instynktowną reakcję od świadomego wyboru. Właśnie w tym momencie kształtuje się twoja prawdziwa siła. Nie chodzi o to, by tłumić emocje, ale by nauczyć się nimi zarządzać. Cierpliwość i spokój to cechy, które pozwalają podejmować lepsze decyzje, nawet w najbardziej wymagających okolicznościach. Impulsywne reakcje często prowadzą do zaostrzenia konfliktów, podczas gdy mądrość pozwala płynąć przez burzliwe wody bez utraty kierunku. Gdy następnym razem poczujesz silną potrzebę natychmiastowego działania, pamiętaj, że prawdziwa moc tkwi w chwili przerwy. Zatrzymaj się, pomyśl, a dopiero potem zdecyduj, jak najlepiej postąpić. Aby lepiej panować nad swoimi reakcjami, warto zrozumieć źródło swoich emocji. Gniew nigdy nie pojawia się bez przyczyny, zawsze ma swoje korzenie. Może wynikać z lęku, poczucia niesprawiedliwości, zawodu lub utraconej kontroli.
Jeśli nie poświęcisz czasu na odkrycie prawdziwej przyczyny gniewu, będzie on powracał, wpływając na twoje relacje i decyzje. Większość ludzi koncentruje się na zewnętrznych okolicznościach, które ich rozwścieczyły, zamiast zastanowić się, dlaczego dany bodziec wywołał tak silną reakcję. Czy to naprawdę sytuacja sama w sobie jest problemem, czy może twoje oczekiwania wobec niej? Na przykład, kiedy coś nie idzie zgodnie z planem, twoja frustracja może wynikać nie z samego zdarzenia, ale z przekonania, że masz pełną kontrolę nad swoim otoczeniem. Uświadomienie sobie tego mechanizmu pozwala wyjść poza gniew i skupić się na rozwiązaniu problemu zamiast na emocjonalnej reakcji. Zadawanie sobie pytania, dlaczego naprawdę czuję to, co czuję, może całkowicie zmienić sposób, w jaki doświadczasz trudnych emocji. Może się okazać, że twoja złość nie jest skierowana na konkretną sytuację, lecz na dawne, nierozwiązane konflikty lub wewnętrzne obawy. Świadomość tych ukrytych mechanizmów daje ci przewagę. Nie jesteś już niewolnikiem swoich emocji, ale ich panem. Kiedy rozumiesz źródło swoich reakcji, możesz nimi kierować, zamiast pozwalać, by one kierowały tobą. Kolejnym razem, gdy poczujesz w sobie falę gniewu lub frustracji, zatrzymaj się i poszukaj ich prawdziwego źródła. Prawdziwa siła tkwi nie w natychmiastowym odreagowaniu, ale w zdolności do świadomego działania. Mądrość polega na tym, by wiedzieć, kiedy działać, jak działać i kiedy odczekać. Przyjmując tę perspektywę, odzyskasz kontrolę nad sobą i swoimi reakcjami, a twoje życie stanie się spokojniejsze i bardziej świadome. Współczesne życie często wystawia nas na sytuacje, które mogą wywołać dezorientację, stres, frustrację czy gniew. Codzienne wyzwania, krytyka, nieporozumienia, a nawet zachowania innych ludzi mogą wpływać na nasze emocje, prowadząc do reakcji, których później żałujemy. Ale co, gdybyśmy mogli nauczyć się zarządzać tymi emocjami, zamiast pozwalać, by nami rządziły? Stoicyzm, filozofia, która przetrwała próbę czasu, oferuje nam narzędzia do osiągnięcia wewnętrznego spokoju, niezależnie od tego, co dzieje się wokół nas. Oto kilka praktycznych wskazówek, które pomogą ci zachować równowagę emocjonalną. Nie bierz wszystkiego do siebie.
Jednym z najważniejszych kroków do osiągnięcia spokoju jest nauczenie się, by nie brać do siebie słów czy działań innych ludzi. Kiedy ktoś cię krytykuje lub obraża, pamiętaj, że jego słowa często mówią więcej o nim samym niż o tobie. Jeśli pozwolisz, by cudze opinie wpływały na twój stan emocjonalny, oddajesz im kontrolę nad swoim życiem. Stoicy uczą, że nie możemy kontrolować tego, co mówią lub robią inni, ale możemy kontrolować, jak na to reagujemy. Nie bierz niczego do siebie, to klucz do zachowania wewnętrznego spokoju. Unikaj wewnętrznego konfliktu poprzez zrozumienie. Wewnętrzny konflikt często wynika z braku zrozumienia siebie i sytuacji, w której się znajdujemy. Zamiast reagować impulsywnie, zatrzymaj się i zadaj sobie pytanie, dlaczego czuję to, co czuję. Zrozumienie źródła swoich emocji pozwala na bardziej przemyślaną reakcję. Stoicyzm przypomina nam, że nic w życiu samo w sobie nie jest dobre ani złe. To nasza interpretacja nadaje znaczenie zdarzeniom. Gdy zrozumiesz, co naprawdę się dzieje, łatwiej będzie ci odpuścić i uniknąć wewnętrznego konfliktu. Skup się na tym, co możesz kontrolować. Wiele frustracji wynika z próby kontrolowania rzeczy, na które nie mamy wpływu, ruchu ulicznego, decyzji innych ludzi czy nieprzewidzianych zdarzeń. Stoicy uczą, że prawdziwa siła leży w akceptacji tego, co jest poza naszą kontrolą i skupieniu się na tym, co możemy zmienić, naszej reakcji. Zamiast marnować energię na walkę z nieuniknionym, wybierz spokój i równowagę. To, jak reagujesz na trudne sytuacje, definiuje twój wewnętrzny stan, a nie same sytuacje. Zarządzaj gniewem z pomocą refleksji. Gniew to jedna z najbardziej destrukcyjnych emocji, która może szybko wymknąć się spod kontroli. Aby go opanować, warto zastosować prostą metodę. Rozpoznaj, akceptuj, interpretuj, nawiguj. Najpierw rozpoznaj, co czujesz i dlaczego. Następnie zaakceptuj te emocje bez oceniania. Potem zinterpretuj jej źródło. Czy gniew wynika z rzeczywistej krzywdy, czy może z frustracji lub strachu? Na koniec nawiguj przez te emocje, decydując, jak chcesz zareagować. Dzięki temu procesowi możesz przekształcić gniew w konstruktywne działanie. Patrz na prowokacje z obojętnością. Prowokacje są wszędzie, w pracy, w mediach społecznościowych, a nawet wśród bliskich. Ludzie często mówią lub robią rzeczy, by wywołać reakcję. Kluczem do zachowania spokoju jest obojętność. Pamiętaj, że prowokacje mają tylko taką moc, jaką im nadajesz.
Jeśli nie pozwolisz, by cię dotknęły, zachowasz kontrolę nad swoimi emocjami. Stoicyzm uczy, że to nie zdarzenia nas niepokoją, ale nasze zdanie na ich temat. Wybierz spokój zamiast reaktywności. Nie pozwól, by cudze komentarze definiowały twoją wartość. Słowa innych ludzi mogą ranić, ale tylko wtedy, gdy na to pozwolisz. Pamiętaj, że cudze opinie nie definiują twojej wartości. Jeśli ktoś cię krytykuje lub obraża, to jego słowa mówią więcej o nim niż o tobie. Buduj wewnętrzną pewność siebie, która nie zależy od zewnętrznej walidacji. Twoja wartość pochodzi z twojego wnętrza, a nie z tego, co mówią inni. Akceptuj nieuchronność frustracji. Frustracja jest naturalną częścią życia. Bez względu na to, jak dobrze planujesz, zawsze będą sytuacje, które nie pójdą po twojej myśli. Zamiast walczyć z frustracją, zaakceptuj ją jako okazję do nauki i rozwoju. Stoicyzm uczy, że przeszkody są nieuniknione, ale to, jak na nie reagujemy, definiuje naszą siłę. Frustracja może być narzędziem do osobistego wzrostu, jeśli nauczysz się ją wykorzystywać. Stoicyzm oferuje nam praktyczne narzędzia do zarządzania emocjami w trudnych sytuacjach. Nie chodzi o unikanie wyzwań, ale o zmianę sposobu, w jaki na nie reagujemy. Poprzez samoświadomość, akceptację i refleksję możemy przekształcić automatyczne reakcje w przemyślane działania. Pamiętaj, że prawdziwy spokój pochodzi z wewnątrz, niezależnie od tego, co dzieje się wokół ciebie. Zacznij od małych kroków, a zobaczysz, jak twoje życie zmienia się na lepsze. Frustracja jako nauczyciel życia. Frustracja to emocja, która często towarzyszy nam w codziennym życiu. Może wydawać się przeszkodą, ale w rzeczywistości jest potężnym narzędziem rozwoju. Kiedy uczymy się akceptować frustrację, zamiast pozwalać, by nas pochłonęła, staje się ona lekcją, która zmusza nas do myślenia inaczej, do szukania nowych rozwiązań i do bycia bardziej elastycznym. Badania pokazują, że osoby, które potrafią przekształcić frustrację w motywację, są bardziej skuteczne w rozwiązywaniu problemów. Nie chodzi o to, by unikać trudności, ale o to, by nauczyć się je wykorzystywać jako siłę napędową do osiągania celów. Gniew, iskra, która może spalić mosty gniew, to emocja, która pojawia się nagle, ale rzadko bez przyczyny. To jak iskra, która może zapalić pożar, jeśli nie zostanie opanowana. Kluczem do kontroli gniewu jest rozpoznanie go w zarodku, zauważenie pierwszych oznak irytacji, zanim przerodzi się w furię. Kontrola gniewu nie polega na tłumieniu go, ale na zrozumieniu, skąd się bierze.
Kiedy uczymy się obserwować swoje emocje, zamiast im ulegać, zyskujemy moc, by działać zamiast reagować. Pamiętaj, że gniew to tylko emocja. To ty decydujesz, jak na nią zareagujesz. Przestań być widzem, stań się twórcą. Uważanie siebie za ofiarę to jedna z największych pułapek, w jakie możemy wpaść. Kiedy obwiniamy innych lub okoliczności za swoje problemy, oddajemy kontrolę nad swoim życiem. Prawdziwa siła rodzi się, gdy przestajemy szukać wymówek i zaczynamy brać odpowiedzialność za swoje decyzje. Życie nie jest sprawiedliwe, ale to nie znaczy, że jesteśmy bezsilni. Każda trudność to okazja do nauki i rozwoju. Kiedy przestajemy być widzami własnego życia, a stajemy się jego twórcami, zyskujemy prawdziwą wolność. Refleksja zamiast reakcji. W dzisiejszym świecie, pełnym szybkich odpowiedzi i natychmiastowych reakcji, łatwo dać się ponieść emocjom. Jednak prawdziwa mądrość polega na zatrzymaniu się, zanim podejmiemy działanie. Kiedy czujesz, że emocje biorą górę, zrób krok w tył, weź głęboki oddech i zastanów się, co naprawdę jest ważne. Reaktywność prowadzi do żalu i frustracji, podczas gdy refleksja pozwala działać z jasnością umysłu. Pamiętaj, że nie musisz odpowiadać od razu. Czasem najlepszą odpowiedzią jest chwila ciszy. Zrozumienie źródła emocji. Każda emocja, czy to gniew, smutek, czy frustracja, ma swoje korzenie. Często są to nierozwiązane konflikty, niespełnione oczekiwania lub głęboko ukryte lęki. Zamiast skupiać się na tym, co wywołało naszą reakcję, warto zadać sobie pytanie, dlaczego naprawdę tak się czuję? Kiedy zrozumiemy źródło swoich emocji, zyskujemy nad nimi kontrolę. Nie chodzi o to, by ignorować to, co czujemy, ale by zrozumieć, skąd to się bierze i jak możemy to wykorzystać do własnego rozwoju. Życie to ciąg wyzwań, ale to właśnie one kształtują naszą siłę i charakter. Frustracja, gniew czy poczucie bycia ofiarą to emocje, które mogą nas osłabić, ale tylko wtedy, gdy na to pozwolimy. Kluczem do prawdziwej mocy jest akceptacja, refleksja i zrozumienie. Kiedy uczymy się kontrolować swoje emocje, zamiast im ulegać, stajemy się architektami własnego życia. Pamiętaj, że każda trudność to okazja do nauki, a każda emocja to szansa na pokazanie swojej wewnętrznej siły.